Zabójstwo mężczyzny przy ulicy Brzezińskiej. trzynaście zarzutów dla włamywacza recydywisty. Tysiąc ton trucizn zniknęło już z Brzezinki. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień, a takie są szczegóły informacji. dwudziestego szóstego czerwca w jednym z budynków przy ulicy Brzezińskiej doszło do tragicznego zdarzenia. Według wstępnych ustaleń pomiędzy dwoma mężczyznami uczestniczącymi w libacji doszło do szarpaniny, w wyniku której jeden z nich poniósł śmierć. Zmarły czterdziestoletni mężczyzna miał rany kłute, zadane najprawdopodobniej nożem. Podejrzany w tej sprawie trzydziestotrzylatek został tymczasowo aresztowany. W chwili zatrzymania miał ponad dwa promile alkoholu we krwi. Grozi mu dożywocie. Mysłowice kryminalni ustalili i zatrzymali trzydziestosiedmioletniego mężczyznę podejrzanego o liczne kradzieże z włamaniem na terenie kraju. Jego łupem padły między innymi trzy rowery o wartości blisko siedmiu tysięcy złotych. W trakcie czynności z zatrzymanym w jego miejscu przebywania policjanci znaleźli także narkotyki. Policjantom udało się odzyskać część skradzionego mienia. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu, a następnie doprowadzony został przed oblicze prokuratora. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie mu w sumie trzynastu zarzutów. Ponieważ przestępstw tych dopuścił się w warunkach tak zwanej recydywy, grozi mu nawet do piętnastu lat więzienia. W Brzezince trwa likwidacja składowiska niebezpiecznych odpadów. Mysłowicki magistrat na bieżąco kontroluje cały proces wywozu. Na miejscu była również nasza kamera. Od początku maja trwa likwidacja składowiska niebezpiecznych odpadów na Brzezince. Cały proces jest na bieżąco kontrolowany przez urzędników. Jesteście ciekawi, jak przebiega? Sprawdziliśmy to.
Jest to teren bardzo trudny, jeżeli chodzi o wywóz tych odpadów. Między innymi dlatego, że te wszystkie pojemniki, które są układane jeden na drugim, są przechylone, niektóre się poprzewracały.
I dlatego trudność z pozyskaniem i wydobyciem tych pojemników jest taka, że musimy z różnych stron próbować, żeby dalej nie poprzewracały się bardziej.
Ze względu na bezpieczeństwo pracowników i środowiska wykonawca stara się zrobić wszystko, żeby uniknąć wycieków toksycznych substancji. Problemem okazało się także to, że w części pojemników zamiast cieczy znajdują się odpady stałe.
Są często jakieś pozostałości po farbach, w większości przypadków takie puste opakowanie po farbach. Także odbiorca miał problem z tym, żeby to mm, odbierać od nas, dlatego mieliśmy troszeczkę przestoju, ale w tym momencie już wszystko działa jak należy.
Do tej pory z Brzezinki udało się wywieźć do utylizacji około tysiąca z ośmiu tysięcy ton, czyli jedną ósmą znajdujących się tam niebezpiecznych odpadów.
W tej chwili jeden, dwa samochody są wywożone, ponieważ struktura tych odpadów utrudnia ich utylizację, więc robimy wszystko, żeby pozbyć się ich w sposób eko.
E, Chcemy mieć karty przekazania odpadu, że zostały już przetworzone te odpady, więc ten proces będzie jeszcze trwał.
Od przyszłego tygodnia z Brzezinki mają wyjeżdżać cztery ciężarówki odpadów dziennie. Wszystko wskazuje na to, że wykonawcy uda się dotrzymać terminu, czyli opróżnić plac przy Brzezińskiej pięćdziesiąt do dwudziestego dziewiątego października. Terminowości i prawidłowego prowadzenia prac nieustannie pilnują urzędnicy, ale nie tylko.
Kontrole odbywają się codziennie. Wydział Ochrony Środowiska ma całodobowy podgląd na to, co się tutaj dzieje. Są kontrole niezapowiedziane z mojej strony, ze strony WIOŚ-u, ze strony służb mundurowych, czyli Straży Pożarnej, Straży Miejskiej.
Na podstawie analiz przeprowadzanych na miejscu wykonawca decyduje, dokąd wysłać konkretny pojemnik. W zależności od tego, co się w nim znajduje, dana substancja będzie unieszkodliwiana i utylizowana, a jeśli to jest możliwe, poddana recyklingowi. Po wywiezieniu wszystkich mauzerów teren po składowisku czeka remediacja, czyli usunięcie skażonej gleby i nawiezienie nowej. Koszt całej operacji to prawie dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych. Ruszyła rozbiórka pustostanu, który straszy przy ulicy Górniczej na Rymerze już od wielu lat. Za pracę odpowiada Zakład Oczyszczania Miasta Mysłowice.
Ciężki sprzęt przypuścił szturm na pustostan, który straszy przy ulicy Górniczej na Rymerze już od wielu lat. Wielokrotnie dochodziło do pożarów zalegających tu śmieci, była to kryjówka szczurów i osób bezdomnych tuż pod balkonami pobliskich bloków. Choć pustostan należy do osoby prywatnej, od dawna nie interesuje się ona jego losem. Inspektor nadzoru budowlanego pozwolił więc na rozbiórkę obiektu. W ciągu dwóch dni budowla ma zniknąć. Za pracę odpowiada Zakład Oczyszczania Miasta Mysłowice.
To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze ważne tematy. Dom Dziecka ma nową dyrektorkę. Rozmawiali na rynku o czystym powietrzu. Podczas rodzinnego festynu pożegnali księdza Ryszkę. W Mysłowickim Domu Dziecka rozpoczęły się zmiany po dyscyplinarnym zwolnieniu dyrektorki i wielu przeprowadzonych kontrolach od dwudziestego czwartego czerwca nową szefową placówki jest Dorota Kompert.
Po dyscyplinarnym zwolnieniu dyrektorki i wielu przeprowadzonych kontrolach w Mysłowickim Domu Dziecka rozpoczęły się zmiany. Od dwudziestego czwartego czerwca szefową placówki jest Dorota Kompert, wieloletnia pracownica Hospicjum Cordis i Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Mysłowicach. Studiowała pracę socjalną i opiekuńczo-wychowawczą, terapię pedagogiczną z oligofrenopedagogiką oraz zarządzanie placówkami pomocy społecznej. Dzięki pracy w MOPS-ie doskonale zna podopiecznych Domu Dziecka, ich rodziny i historię. Jaką przyszłość placówki widzi?
Ja tu na pewno będę stawiała na to, żeby, żeby wejść troszeczkę innowacyjności tutaj wprowadzić do, do, do tego domu, jakiejś takiej nowoczesności i współpracę. Przede wszystkim stawiam na szeroko rozumianą współpracę, ponieważ tutaj u nas no w mieście naprawdę współpraca się udaje.
Jak podkreśla nowa dyrektorka, zamierza zadbać o termomodernizację placówki, chce pozwolić dzieciom rozwinąć skrzydła i realizować pasje oraz zapewnić im opiekę psychologów i specjalistów, między innymi logopedów, której wymagają.
No i przede wszystkim chciałabym im troszeczkę spokoju zapewnić. Ja myślę, że byli w centrum teraz uwagi cały czas, ale wymagają trochę spokoju, trochę takiej stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa.
Na podstawie otrzymanych informacji w marcu prezydent Wójtowicz odsunął od pełnienia obowiązków dyrektorkę oraz psycholog dziecięcą Mysłowickiego Domu Dziecka. Złożył też doniesienie do prokuratury o podejrzeniu znęcania się nad podopiecznymi i mobbingowania pracowników placówki. W Domu Dziecka odbyła się kontrola, między innymi z ramienia Urzędu Miasta, po której obie kobiety zostały dyscyplinarnie zwolnione. W prokuraturze rejonowej w Mysłowicach toczy się postępowanie wyjaśniające.
Czyste Powietrze to pierwszy ogólnopolski program dopłat do wymiany starych pieców oraz docieplania domów jednorodzinnych. Tym razem urzędnicy weszli do mieszkańców naszego miasta, którzy mieli okazję porozmawiać z pracownikami magistratu oraz strażnikami miejskimi na temat programu.
W poniedziałek na rynku mieszkańcy naszego miasta mieli okazję porozmawiać z pracownikami magistratu oraz strażnikami miejskimi na temat programu Czyste Powietrze. Udzielali oni potrzebnych informacji oraz porad, była także możliwość złożenia wniosku.
Dzisiaj mamy czynny punkt czystego powietrza w takiej formule dostępnej dla wszystkich. Dzisiaj każdy zainteresowany mieszkaniec może po pierwsze uzyskać informacje na temat programu Czyste Powietrze, a także wypełnić na miejscu wniosek o przyznanie takiego dofinansowania.
Czyste Powietrze to pierwszy ogólnopolski program dopłat do wymiany starych pieców oraz docieplenia domów jednorodzinnych. Dotacje i pożyczki udzielane są za pośrednictwem szesnastu wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Można otrzymać nawet trzydzieści siedem tysięcy złotych dotacji. Budżet programu to sto trzy miliardy złotych. Na co dzień punkt przyjmowania wniosków do programu Czyste Powietrze działa w Biurze Obsługi Mieszkańca Urzędu Miasta Mysłowice. Jest czynny w każdy poniedziałek od godziny piętnastej do siedemnastej oraz w każdą środę od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Dodatkowo dzwoniąc do urzędu można otrzymać szczegółowe informacje w sprawie programu i zapisać się na dogodny termin spotkania bez potrzeby stania w kolejce.
Oczywiście też udzielamy informacji telefonicznie. Jeżeli ktoś ma gotowe dokumenty, żeby wniosek wypełnić, też można się umówić telefonicznie.
W tym roku w ramach programu Czyste Powietrze za pośrednictwem Urzędu Miasta zostało złożonych ponad sto dwadzieścia wniosków, a z miejskiego programu dotacyjnego ponad sześćset wniosków na wymianę źródła ciepła.
W ubiegłą niedzielę w dzielnicy Bończyk odbył się dwudziesty ósmy familijny festyn świętojański. Tegoroczny festyn był jednak przede wszystkim pożegnaniem jego twórcy, księdza Rafała Ryszki, proboszcza parafii Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela na Bończyku i dziekana dekanatu mysłowickiego, który z końcem lipca odchodzi na emeryturę. Familijny festyn świętojański na Bończyku od lat zamyka Dni Mysłowic. W tym roku nie obchodziliśmy święta miasta tak jak zwykle, ale festyn się odbył i miał szczególny charakter.
Nie zabrakło mszy w intencji miasta i tradycyjnego ogniska świętojańskiego oraz występów artystycznych. Na scenie pojawili się najmłodsi mysłowiczanie, ale także Happy Big Band z solistami Anną Kamek i Oskarem Jasińskim oraz Damian Cholecki z zespołem, który przyznaje, że lubi wracać do Mysłowic na koncerty i nie tylko.
Zawsze wracam do Mysłowic z sentymentem. Czasami nawet przyjeżdżam tutaj, oglądam stare śmieci, jak to nazwałeś, jeżdżę po Słupnej, a e, nawet klipa kręcimy do nowej mojej płyty, wykorzystując mosty na Trójkącie.
Tegoroczny festyn był jednak przede wszystkim pożegnaniem jego twórcy, księdza Rafała Ryszki, proboszcza parafii Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela na Bończyku i dziekana dekanatu mysłowickiego, który z końcem lipca odchodzi na emeryturę.
Jest nam bardzo ciężko, ponieważ zżył się tutaj ze środowiskiem lokalnym, ale i my, władze miasta Mysłowice, bardzo zżyliśmy się z naszym dziekanem, proboszczem. To dobry człowiek, zawsze uśmiechnięty, uciekał od polityki, starał się ludziom pomagać i będzie to robił na pewno do końca swoich dni.
Będzie go brakowało społeczności Bończyka, co parafianie pokazali licznie przybywając na wydarzenie. dwadzieścia osiem lat temu pierwszy festyn ksiądz Ryszka organizował wspólnie ze spółdzielnią. Później w roli organizatora zastąpiło ją Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Nasze Mysłowice i od tej pory festyn kojarzy się przede wszystkim z pomaganiem potrzebującym. W tym roku był okazją do podziękowań i pożegnań.
Jest zupełnie inny, ponieważ w tym roku nie zbieramy żadnych datków na, na tym festynie. Nie, jedynie, jedynie wspieramy Alicję przez nakrętki, które przed kościołem można składać. Natomiast w tym roku ksiądz częstuje wszystkich zebranych. Kiełbasy, krupnioki, to wszystko jest za darmo, do dyspozycji mieszkańców. Jest to takie pożegnanie księdza.
Na ostatni podczas swojej posługi duszpasterskiej festyn świętojański ksiądz Ryszka przygotował wyjątkowe stoisko.
W ciągu trzydziestu lat nagromadziło się trochę różnych pamiątek, które dostałem, które przywiozłem z pielgrzymek. Jeśli komuś one mają sprawić choć odrobinę radości, chce mieć po mnie jakąś pamiątkę, to serdecznie zapraszam.
Ksiądz proboszcz po raz ostatni wręczył też nagrody w świętojańskim Biegu Wolności i marszu Nordic Walking. Basia Szelest staje na podium właściwie każdej imprezy biegowej w mieście, nie inaczej było tym razem. Wygrała bieg kobiet i dobiegła na metę jako pierwsza mysłowiczanka.
No ja jestem bardzo ambitna przede wszystkim, więc nie jest to nudne. Chyba byłoby mi przykro, gdybym dzisiaj przegrała. Było tutaj dużo fantastycznych ludzi, znajomych, rodzina cała, także nie chciałabym im się pokazać z tego drugiego miejsca.
Zwycięzcą biegu był mysłowiczanin Jacek Seweryn. Marsz z kijkami wygrał Tomasz Marczak z Aleksandrii Pierwszej, a wśród pań Sylwia Kasprzyk z Myślachowic. Kompletne wyniki rywalizacji znajdziecie na stronie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mysłowicach. Wygraj darmowe karnety na siłownię i popraw swoją sprawność fizyczną. W naszym mieście ruszył konkurs skierowany do wszystkich mysłowiczan, ale seniorzy, którzy zdecydują się wziąć w nim udział, mogą liczyć na szeroki wachlarz dodatkowych form pomocy ze strony siłowni, które pozwolą im spędzić czas aktywnie, ale przede wszystkim bezpiecznie.
Powroty do formy i zdobycie motywacji do ćwiczeń po pandemii mogą być ciężkie, dlatego Mysłowice podjęły współpracę z siłownią MaxGym.
Organizując konkurs, w którym do wygrania są dwadzieścia trzy karnety miesięczne.
Ruszył konkurs na miejskim profilu Facebook, gdzie pod postem czekamy na Wasze zdjęcia, jak uprawiacie aktywność sportową. I najlepsze zdjęcia zostaną nagrodzone bezpłatnymi wejściówkami miesięcznymi do Max Gymu.
Konkurs skierowany jest do wszystkich mysłowiczan, ale seniorzy, którzy zdecydują się wziąć udział w nim, mogą liczyć na szeroki wachlarz dodatkowych form pomocy ze strony siłowni, które pozwolą im spędzać czas aktywnie, ale przede wszystkim bezpiecznie.
Będą mogli liczyć na szeroką opiekę z naszej strony. Po pierwsze, zapewnimy im dostęp do dietetyka, fizjoterapeuty, trenerów ruchu motorycznego oraz trenerów personalnych, którzy pomogą im wejść prawidłowo, bezpiecznie i przede wszystkim zdrowo w proces ćwiczenia i w proces zdrowego trybu życia.
Swoje karnety otrzymali już młodzieżowi radni, a także radni seniorzy.
Będziemy aktywnie ćwiczyć, trenować, tym bardziej, że naszym zamiarem jest przygotować się, oczywiście seniorów, powołać specjalne drużyny i wystartować w najbliższym czasie w Olimpiadzie Sportowej dla Seniorów, która jest co roku organizowana.
Celem konkursu jest zachęcenie mieszkańców w każdym wieku, szczególnie seniorów, do podjęcia się aktywności fizycznej i zadbanie o swoje zdrowie.
W naszych klubach mamy ogromny wachlarz możliwości treningowych, od, począwszy od maszyn izolowanych, sprzętu takiego jak T R X, gdzie pracujemy ciężarem własnego ciała, i także urządzeń tlenowych typu bieżnia, schody i orbitreki. I właśnie na tym najbardziej nam zależy, żeby poprawić wydolność tlenową, bo to jest podstawa takiego normalnego, prawidłowego funkcjonowania organizmu w tym wieku.
Konkurs potrwa do piątego lipca.
Sport to zdrowie i o tym nawet wiedzą seniorzy. A ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, życzę spokojnego, udanego wakacyjnego tygodnia i mówię do zobaczenia już za siedem dni.